5 minut, proszę bardzo.
Nazywam się Mieczysław Maj, zamieszkuję przy Organa 112, które dotyczy dzisiejszego moja obecność i zażalenie, które na bezczynność pana prezydenta, które licznie złożyłem do pana przewodniczącego PiS, które nie skutkują. A o co istota sprawy, żeby tak krótko i dosadnie. Pan Mroczek wydał pozwolenie spółdzielni Oaza z rażącym naruszeniem prawa, a jak również przyczynił się do tego projektant Zbigniew Szeliga. Sporządził najpierw projekt, sfałszował rysunki i tak dalej. Sporządził projekt budowlany różniący się z obrysem mojego budynku. Zaciemnienie jest, występuje. Co jeszcze? Projekt został uchylony prawomocnym wyrokiem dnia 15 grudnia. Uprawomocnił się 31 maja. Oczywiście jest to korzystne dla mnie, ale dalej, które nie rozstrzygnięte jest do meritum sprawy, gdzie pisze o ukaranie pana Mroczka, jak tu również pana Stanisława Wicza, który przyczynił się w dalszej części po uchyleniu tego wyroku, który nie miał pozwolenia dalej na budowę. Chodzi o samowolę budowlaną, bo tak trzeba nazwać. Zarówno wybudowano jeszcze mur bez projektu, bez pozwolenia na budowę o wysokości ponad 3,20 metrów w górę i 20 metrów długości, który tutaj mam na zdjęciu. Obsypano mnie ziemią, proszę zważyć, mieszkam jak w studni. Z każdej strony. Proszę bardzo. I władze miasta nie reagują na to. Ponadto chcę jeszcze dodać, że złożyłem tak po krótkim komentarzu wniosek do pana prezydenta na dwa dokumenty z 17 maja o zajęcie stanowiska, także pan prezydent nie zajął. A chodzi o to, że ten mur nie ma pozwolenia na budowę. I dlaczego jest tutaj sprzeczne te dwa dokumenty, które teraz zacytuję w części. To jest pana Wicza, pismo stosuje do Wojewódzkiego Nadzoru Budowlanego, w którym treść zawiera, cytuję. Jednocześnie informuję, iż wspomniany mur w odwołaniu oporowy jest włączony do projektu budowlanego i został zatwierdzony ostateczną decyzją wojewody lubelskiego, gdzie takich uprawnień pan wojewoda w tym momencie nie miał. Uchylony wyrokiem sądu.
To było z dnia 12 sierpnia 2005 roku. Drugi dokument, który w późniejszym czasie, przeglądając akta w architekturze, skrajnie różniący się, gdzie pan Mroczek z dnia 7-11 listopada 2005 do komisariatu, to nie wiem o tej sprawie, jaka została prowadzona, ale cytuję, co jest w tym piśmie. Projekt budowlany stanowiący załącznik do decyzji o pozwoleniu na budowę wydany przez tutejszy wydział nie przewidywał realizacji muru betonowego na granicy działek 5.4, czyli tej spółdzielni, i 4.2, czyli mojej działki w Lublinie przy Organa 108, czyli spółdzielni Oaza, a moim numerem 112. Według projektu zagospodarowania teren inwestycji obejmujący te działki i tak dalej, to już to chodzi mi o te dwa różniące się fragmenty. I tutaj nic nie jest zajęte. Chodzi mi o to. Całą sprawę, żeby na nowo rozpatrzyć, ukarać winnych, że to jest niezgodne z miejscowym planem, czyli jest nakazana linia zabudowy w planie miejscowym. To jest bardzo ważny punkt, że ten projekt zawierał, ten plan przestrzennego zagospodarowania stanowi jako jedną część, jedną bryłę stanowi jeden budynek, a nie można dzielić jako na dwa kawałki.
Dziękujemy. Proszę bardzo zmierzać ku końcowi, jeżeli już, to bardzo proszę. 5 minut minęło. Czy jeszcze pan chce coś dopowiedzieć?
No tu mam wiele, to jest sprawa wielowątkowa, wmieszani są jeszcze pan Bicz, pan projektant, no ale to już jak pan przewodniczący tylko 5 minut, to nie mogę się wszystkiego ogarnąć, tego tak mówię, może nie zwięźle i nie na temat, no ale wyrok jest, że jest rażącym naruszeniem wydane pozwolenie na budowę. To jest pierwszy punkt. Pan Mroczek nie sprawdził zgodności rysunków zgodnie z projektantem, który projektant zaprojektował. Są różniące. Chodzi mi, że mój dom jest zaciemniony, pomieszczenia nie mają światła dziennego. Nie zachowane są odległości zgodne z prawem wydanym pozwolenia na budowę, czyli 30 kwietnia decyzją wydaną.
Dziękuję bardzo. Komisja rewizyjna jest autorem, także uzasadnienie przedstawiła nam radnym. Także to uzasadnienie Państwo radni mają i znają. Dziękuję.
Przepraszam, że tak niezwięźle szybko, bo jestem aż coś się robi wewnętrznie we mnie, że ta sprawa ciągnie się 5 lat, to jest niczym maleńka sprawa o olewnikach, gdzie są zamieszani prokuratorzy, którzy nie dołączają do akt sprawy, które mam potwierdzenia, bo Dwa ważne dowody w tej sprawie. Co jeszcze powiem? Sprawę, która w prokuraturze się toczy, zamieszkuje jedna z pani prokurator w Lubartowie, powiem to jasno i dobitnie, gdzie tam są zamataczone sprawy.
Ale dziękujemy.
W kolejnej sprawie odkryłem brak dokumentów w załączniku.
Ale dziękujemy Panie Mieczysławie. Sprawa w prokuraturze niezależna od nas, niech się toczy.
Dlatego ja wiem, ale to wszystko ma swój związek, bo pan prezydent Wasilewski posiłkuje się tymi wyrokami, postanowieniami, gdzie są wydane sprzeczne z decyzjami.
Dziękujemy.
Ja piszę do prokuratury, a oni mu wkręcają w głowę.
Już jest, 5 minut minęło.
Skandal. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za zabranie głosu. Chciałbym teraz zapytać prezydenta, czy chciałby się ustosunkować do poruszanych w skarce spraw.
Proszę jeszcze zdjęcie, gdzie mój dom zaciemniony jest. Połowa części sfałszowana przez projektanta Szeligę.
Dobrze.
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.